Szanowni Państwo, mamy kolejną bardzo dobrą wiadomość dla mieszkańców powiatu oświęcimskiego i wadowickiego. Centrum Kardiologii i Elektroterapii G V M Carint, funkcjonujące na terenie Szpitala imienia Świętego Maksymiliana w Oświęcimiu, zakwalifikowane zostało na bardzo wysoki drugi poziom sieci kardiologicznej. Ten wysoki poziom sieci kardiologicznej to właściwe i adekwatne miejsce dla naszego centrum. Realizujemy bowiem szeroki profil świadczeń kardiologii zabiegowej, zarówno leczenie zawałów serca, leczenie, diagnostykę choroby wieńcowej i wysokospecjalistyczne zabiegi z zakresu elektroterapii. Przypominam, że od października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku funkcjonujemy w nowo wybudowanym budynku, zapewniającym zupełnie inną, lepszą jakość świadczeń dla pacjentów i wysoki komfort pobytu pacjentów. Wszystkim, którzy wspierali i przyczynili się do powstania tego budynku, bardzo serdecznie dziękuję. I mogą oni dziś być dumni, że pacjenci leczeni są w takich warunkach. Sieć kardiologiczna to kolejny w ostatnim czasie program dla kardiologii. Mówię kolejny, gdyż Centrum Kardiologii w Oświęcimiu z powodzeniem realizuje doskonały program dla pacjentów K O S zawał, czyli dwunastomiesięczną opiekę nad pacjentem po zawale serca. I z satysfakcją muszę powiedzieć, że dzięki zaangażowaniu doświadczonej kadry medycznej, personelowi lekarskiemu i pielęgniarskiemu, jak również wspaniałej administracji, Centrum Kardiologii w Oświęcimiu w ubiegłym roku, według raportu Funduszu Zdrowia, włączyło do programu największy odsetek pacjentów w całej Małopolsce. Teraz, po włączeniu na drugi poziom sieci kardiologicznej, będziemy mieli trzy lata na spełnienie dodatkowych, powtarzam, dodatkowych warunków postawionych przez Ministerstwo Zdrowia. Nie ukrywam, że są to warunki trudne i naszym zdaniem nie mające nic wspólnego z jakością udzielanych świadczeń, jak na przykład zakontraktowanie z N F Z Izby Przyjęć, która w Oświęcimiu sprawnie funkcjonuje, czy jest zakontraktowana z N F Z, czy nie. Ale liczymy tu na przychylność N F Z-u i uruchomienie procesu, e, kontraktowania. Przy tej okazji chciałem podziękować Małopolskiemu Oddziałowi N F Z za wspólną pracę nad zapewnieniem dostępu pacjentom do wysokospecjalistycznych świadczeń. Pierwszy krok już został wykonany, za co dziękuję. Dziękuję również wszystkim pacjentom za to, jak doceniają nasz trud, to co robimy na co dzień. Prowadzimy szeroki projekt ankiet wśród pacjentów, zgodnie zresztą z rekomendacjami Ministerstwa Zdrowia, w celu zapewnienia jak najlepszej jakości świadczeń i te oceny, nie ukrywam, są doskonałe. Chylę czoła przed całym naszym personelem medycznym i administracyjnym.